Cała prawda o ogranych wyjaśni się właśnie teraz. Cześć, witajcie i ogólnie dzisiaj postanowiliśmy, że zrobimy coś takiego, że poczytamy Poczytamy tak na serio wasze komentarze, słuchajcie, których są dziesiątki tysięcy, słuchajcie, pod wszystkimi naszymi shortami, ale na samym początku, słuchajcie, weźmiemy pod lupę najpopularniejsze, słuchajcie, nasze shorty i zobaczymy, co tam takiego, słuchajcie, jest w ogóle, co wy piszecie, moi drodzy, ponieważ czytamy to nawet, słuchajcie, podpowiem wam tak z ciekawości, że mamy nawet takie grupki, gdzie robimy, gdzie wysłamy sobie najciekawsze komentarze, słuchajcie, i zobaczymy, słuchajcie, jak to wygląda.
Bardzo śmiesznego. Mhm.
W takim razie zobaczcie, że trochę tych shortów jest, słuchajcie, i czas teraz przejść do takich, moi drodzy, najlepszych komentarzy według nas, słuchajcie. Na samym początku sprawdźmy może ten short, słuchajcie.
Kontrowersyjny tytuł. Dwóch dorosłych typów ludzie stały w jakiejś gierce na telefon.
Dwóch dorosłych typów ucieka z dachu w jakiejś gierce na telefon. Mamy tysiąc siedemset komentarzy, słuchajcie, sto sześćdziesiąt sześć tysięcy łapek w górę. Dziękujemy wam, słuchajcie, serdecznie. Więc zobaczmy. Pomocy, wieczorna dawka cringe'u. W sumie nie da się, nie da się nie zgodzić, jakby żeby było.
No niestety, no.
Jak na to patrzę, to widzę, że nie tylko na Syberii mrozi. Hmm.
Czasami.
Czasami to, to, to w Polsce też jest trochę zimno.
No ale takiego shorta wrzucić na gorące dni od razu człowiekowi jest lepiej.
Od razu lepiej.
Po co komu klima? Dobra, Mati napisał, że zawsze jak, jak nie może się <clears throat> to ogląda, to...
<laughs> Jak, jak ma problemy z... to ogląda to arcydzieło. W sumie, wiecie co, moi drodzy, no jeżeli coś działa, to to nie jest złe, tak? W sensie, tylko tyle.
Dokładnie, no.
<laughs> Dorośli, jak oni wyglądają na czternastoletnich informatyków.
Słyszałeś o czternastoletnim informatyku w fachu?
Ej, stary, ale no w, w sumie, w sumie, sta- ej, ty stary przecież studiujesz informatykę, więc...
No ja studiuję, ale nie mam czternastu lat.
Ale, ale...
Mam, mam trzynaście.
O nie, stary, wyszło na jaw. <laughs> Nie, to jest dobre. Nigdy nie widziałam, żeby ktoś grał w tę gówno gry z reklam z takim zaangażowaniem.
Miłeks.
W sumie, moi drodzy, my też nie widzieliśmy, jakby, żeby było trochę... <laughs>
Do wszystkiego za bardzo się angażujemy.
No, troszeczkę, trochę to wygląda tak, żebyśmy trochę tutaj się angażujemy, ale w sensie to trochę w tym racji, to nie powiem, że nie ma. Ładne imię Jeremi. O, dziękuję bardzo, zobacz, stary, a że ładne imię Hubert już nie ma.
Ale patrz, nikt napisał.
O nie, nikt! Ej, w sumie ci nikt nie uważa, że moje <laughs> imię jest ładne. Ej, to jest smutne trochę. Okej, zobaczcie, więc zobaczmy nasz drugi najpopularniejszy komentarz, znaczy, nasz drugi najpopularniejszy, słuchajcie, short, który ma też czterysta dziewięćdziesiąt siedem komentarzy.
Ale miałem kiedyś krótkie włosy, a teraz...
Ej, to jest dobre akurat. Reklamy tego syfu weszły na wyższy poziom.
Też jestem tego zdania.
Ej, w sumie jeżeli ktoś uważa, że jesteśmy wyższym poziomem niż, niż te reklamy, to spoko. Ale moi drodzy, niestety was zmartwię, bo było wiele teorii spiskowych, słuchajcie. Żaden nasz filmik nie jest niestety reklamą, więc wiem, że troszkę wam to zniszczyło, niektórym przynajmniej poczucie tego, ale naprawdę to nie są, słuchajcie, reklamy.
Niestety.
W sensie, no, chcielibyśmy, ale niestety nie. Nic nie znaczycie na tej platformie.
No, w porównaniu z takim PewDiePie'em albo mister Beastem, no to...
Niestety jesteśmy tylko kroplą w morzu, oceanu cringe'u, tak, według niektórych. Ale to oczywiście jak pełna ta, pełna zgoda.
Arktyczny ocean.
Każdy wie, że to nie wy gracie, tylko reklamujecie te gry.
Nie nagrywa...
No, nie no, w sensie, słuchajcie, to jest ogólnie było wiele teorii spiskowych o tym, że my tak naprawdę nie gramy w te gry, tylko je komentujemy.
Nie.
Słuchajcie, no tutaj też was martwię, serio gramy na zmianę w te gry, słuchajcie.
Czy to prawda?
Jeżeli chodzi o to, czy to są reklamy, to to nie są reklamy, słuchajcie, w sensie, no, e, niestety to są gry, które po prostu znajdujemy sobie w sklepie Play i po prostu Pobieramy randomowo i testujemy.
Każdy może to pobrać.
Więc niestety, moi drodzy, reklamy to nie są. Jestem prawie pewien chyba, że chłopaki nie schodzą z czterech promili podczas nagrywania tych filmów.
Gdzieś miałem tutaj alkomat, ale kurczę, zbyt pijany jestem, żeby go znaleźć.
Nie no, ale nie no, słuchajcie, aż tak to... Aż tak to, słuchajcie, nie.
Sorry, sorry. O, bardzo mądry komentarz.
O, o, ej, to jest dobre akurat, pamiętam, im więcej komentarzy, tym lepiej, słuchajcie. Ogólnie prawda jest taka tutaj, że no, algorytm działa tak, że jeżeli coś komentujecie, czyli jakby r-, r-, interagujecie z pewnym postem, słuchajcie, na YouTubie, to jakby YouTube zakłada, że te treści są dla was interesujące, no i wyświetla je wam dalej, więc ogólnie jeżeli chcecie, żeby coś się wam nie wyświetlało, to po prostu nie reagujcie na to najlepiej, czyli ani tego nie komentujcie, tylko po prostu przewijajcie od razu.
Mm. Scrollujcie do góry i tyle.
Taki, taki myk, żeby, żeby nasze shorty wam się nie wyświetlały. Jesteście najlepszymi graczami na YouTube. Pozdro mordę.
To ja jestem najlepszym graczem.
O, to jest, a nie, to ja jestem najlepszym graczem.
Jeremi najlepiej się patrzy, jak ja gram.
Ej, nie, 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 ej, nie, stary, nie, to był do mnie komentarz, to ja jestem najlepszym graczem, a nie ty, stary, no.
To jasne.
O, zobaczcie, kolejna teoria spiskowa. Podejrzewam, że po prostu wysłali im filmik, który mają skomentować tak, jakby oni to grali. Ale to byłoby, słuchajcie, to byłoby sprytne, w sensie autentycznie, gdyby tak było, to to, słuchajcie, no, byłoby sprytne, chociaż nie wiem, czy bylibyśmy w stanie to tak komentować na żywo.
Ale jakby... Jaki to by miało sens?
Ale słuchajcie, nie no, w sensie, sp-, e, kiedyś musimy tak spróbować, stary. Nagrajmy kiedyś tak wcześniej, albo jakiś filmik po prostu zobaczmy i skomentujmy go.
Ale załóżmy to, gramy w ten poziom ile? Z trzydzieści czterdzieści sekund i oglądamy też tyle samo.
Ej, zobaczcie, e, uwielbiam was, chłopaki, hejterzy niech hejtują, pewnie zazdroszczą wam tego, jesteście takimi koksami. O, oj, jesteśmy takimi koksami, stary, ale to jest prawda, że jesteśmy.
Bez przesady, bez przesady.
<laughs> Co, co zrobić, żeby mi to gówno nie wyskakiwało?
Dobrze, że skomentowałeś.
No właśnie, nie komentować jakby, to jest, słuchajcie, taki, taki w sensie taki, taka akurat prawda, żeby nie komentować wtedy. Dobra, słuchajcie, teraz spróbujmy jakiś taki randomowy short, słuchajcie, znaleźć i tam zobaczyć komentarze, gdzie, gdzie na przykład, nie wiem, spróbujmy na przykład taki i zobaczmy, co tutaj mamy, słuchajcie. Osrani, osrani I G, słuchajcie, znaczy, aż tak to nie, słuchajcie, na nasz Instagram nazywa się ograni I G, ale taki, no, nie wiem, potem, potem raczej nie znajdziecie nas na I G, wiecie, tak, no.
Nie no, bez przesady. Nie ma tam kontentu związanego z fekaliami.
Dobra, słuchajcie, zobaczmy sobie kolejnego shorta, na przykład takiego, słuchajcie, gdzie mamy tutaj, yy, ogólnie, słuchajcie, były różne teorie o tym, czym są, słuchajcie, drewna, właśnie, słuchajcie, z naszych gier Spiral Roll, słuchajcie, gdzie rolujemy sobie właśnie tutaj wielkie kule z drewna i ogólnie, moi drodzy, niektórzy mówili właśnie, że to jest dąb czarny, drewno mansoniowe, na przykład niektórzy to jest czarne drewno połączone, słuchajcie, z korą, to jest drewno drewniane, ej, to jest szachmat, słuchajcie, to jest drewno drewniane, to jest, słuchajcie, to jest szachmat.
Bardzo mądra odpowiedź raczej. Nie no, co jak co, ale Grzybek ma rację.
Gratki sto tysięcy, oby tak dalej. O, dziękujemy bardzo.
Dajemy serduszko oczywiście.
Mm. Dajemy serduszko. Wszyscy dobry wynik. Ja lubię, jak mówicie do siebie stary. No, słuchajcie, no mówimy stary, bo no nie jesteśmy już w pierwszej młodości, słuchajcie, ogólnie.
No, mam brodę już w ogóle, no.
Hubert, Hubert ogólnie ma już dwójkę dzieci, żonę, brodę, pracuje jako mechanik samochodowy, więc naprawdę, słuchajcie, on tylko wygląda takiego młodego, naprawdę.
Dokładnie. Samochody same się nie naprawiają.
On, on skrywa ogólnie tajemnice, słuchajcie, nie wierzcie mu. To nie jest hydraulik, to złodziej, który ucieka. A bo my, słuchajcie, mówiliśmy o tym, że ten gość jest hydraulikiem ogólnie, co ucieka z tą rurą na dachu.
Hmm. No w sumie po co hydraulik miałby biegać ze złotą rurą po dachu?
No tak, w sumie <laughs> to jest dobre.
Tutaj fajny jest komentarz.
To jest dobre, że dwa tysiące dwa, gdy dwa tysiące dwadzieścia siedem be like, I don't know who I am, I don't know why I'm here, All I know is that I must run. Okej, czyli słuchajcie, muszę uciekać.
No właśnie dobre pytanie, czemu on musi uciekać? Nie może się, nie może...
No bo my tu uciekamy w tej grze, zobacz, stary, dlatego.
Ale czy te gry muszą być o uciekaniu? Na przykład może sobie siedzieć na kanapie i zbierać karty z, po, od, z Pokemonów.
Te gry muszą być uciekami. No dokładnie, ale... Okej, na przykład ja jak jadę pociągiem, to zawsze gram sobie w Clash Royale i się nawalam z innymi.
O, no proszę.
A, kiedy mami synki dostaną telefon, słuchajcie. No.
Ale nie wiem, czy wiesz, ale my tego nie nagrywamy na telefonie.
No nie wiem, stary, domyślcie się, na czym to nagrywamy, słuchajcie. Zostawimy to wam, słuchajcie, w każdym razie. E, no, czy dostaliśmy telefon, stary, czy...
Na kalkulatorze.
Ej, na kalkulator. O, nie wyszło, nie na mikrofalówce to nagrywamy, stary, co ty mówisz?
O nie!
Ogólnie my, ogólnie my siedzimy przed taką mikrofalówką z funkcją Bluetootha, którą kupiliśmy na raty i wydaliśmy na to wszystkie nasze pieniądze, ogólnie z reklam, <laughs> które dokładnie, mikrofalówka na Bluetooth.
Klik, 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 klik. Warto było.
Mm. Najlepsza sprawa. Ej, to jest dobre, słuchajcie, tylko moja siostra was ogląda, dziady, co wygrają, jakie emocje dla wyświetleń, słuchajcie. No, cieszymy się, że siostra nas przynajmniej ogląda, w sensie po, po, pozdrawiamy siostrę na pewno, słuchajcie, pozdrawiamy, ale słuchajcie, emocje, dziady, no, czy jesteśmy dziadami?
Jak to zinterpretować?
Mo-, może, słuchajcie, ej, dziady to jest Adama Mickiewicza, ej, może my jesteśmy jak ten, jak Gustaw, albo nie, pewnie nie czytaliście jeszcze dziadów.
Dziady to wiadomo kogo są. Musimy w następnym filmie przebrać się za dziadów.
Okej, za Gustawa i Konrada, który się zmienia, dobra, słuchajcie, ale to jest taki inside joke, którego może część z was może nie zrozumieć jeszcze, ale spokojnie zrozumiecie i pamiętajcie wtedy, ze swoim czasem.
W czasie, ze swoim czasem.
Za ile sprzedaliście swoją godność?
Ile dostałeś?
Ej, stary, czekaj, gdzie ty masz ten rachunek?
Ile dostałeś?
Gdzie jest ta faktura, którą wystawiliśmy, stary?
Kurczę.
Kurczę, czekajcie, zaraz zobaczę.
Masz numer do księgowej?
Mam, o, czekaj, mam kalkulator, stary, czekajcie, policzymy. E, policzymy.
Dawaj, pi przez drzwi.
Pi przez drzwi, czekaj, pi to jest cztery trzynaście, tak?
Masa słoń.
cztery, nie, cztery dwadzieścia trzy czy trzynaście było?
trzy czternaście.
A trzy czternaście, przepraszam, trzy czternaście razy dwadzieścia pięć, czyli się równa error, niestety, moi drodzy. Dzieliłem przez zero, przepraszam.
A dodałeś masę słońca?
A masy słońca nie dodałem, a dobra. Czy ja tam słyszę Jeremiego?
Czy ja tam słyszę? Ej, Jeremi!
Dokładnie tak. Ej, gdzie on jest, stary? On chyba gdzieś uciekł.
A ja słyszę Jeremiego.
<laughs>
Siema, nie wiedziałem co napisać. No to fajnie, Sie siema również.
Aha, no spoko, nie no spoko, tak?
Wow, jaka rolka wielka, ciekawy z jakiego to drewna, kurczę, ale wielka rolka, no ja cię kręcę.
Karolka. Ja cię kręcę.
No nie, no ale musisz przyznać, że jednak spora jest ta rolka.
Nie no, stary, nie da się, nie da się zaprzeczyć, w sensie, no pełna prawda, full, naprawdę legit.
Ja bym takiej nie utrzymał.
Ja też bym, stary, nie, naprawdę, w sensie, jeżeli chodzi o to, to naprawdę, ja, ja podziwiam bardzo tego kogoś w tej grze, bo naprawdę to są, nie, to nie są takie proste rzeczy, słuchajcie, naprawdę.
No. Spróbujcie. Gdyby cringe latał, to oni byliby na orbicie ziemskiej.
Latał, to oni byliby na orbicie ziemskiej. A ja myślałem, że wyżej, stary, w sensie myślałem, żebyśmy już do Andromedy.
To stosunkowo nisko. Ja
Ja myślałem już tak Andromeda, tak powolutku Andromeda, wiesz, Cassiopeia.
ostatnio, ostatnio wziąłem mój cringe'ometr i odpaliłem go na naszym filmie. No i serio, wyżej niż była orbita ziemska.
Działa? Wow. A więc słuchajcie, to byłoby na tyle. Przeczytaliśmy część naprawdę z dziesiątek tysięcy komentarzy. Słuchajcie, jest tam pewnie dużo więcej się śmiesznych i perełek takich, słuchajcie, pewnie gdybyśmy przegrze-, po, znaczy poszukali po naszych grupach gdzieś tam ze znajomymi, słuchajcie, to byśmy znaleźli więcej tych komentarzy, które sobie wysłaliśmy.
Perełek, ale...
W każdym razie, w każdym razie to jest na drugą część.
Ale to już na drugą część.
W ogóle dajcie znać w komentarzu, czy chcielibyście w ogóle zobaczyć takie serie na przykład z czytania komentarzy albo z Q and A. O właśnie, słuchajcie, może zrobimy Q and A w tym odcinku.
W każdym razie to było na tyle, pamiętajcie, łapa w górę, suba, subik z dzwonkiem.
A i pamiętajcie, na Instagramie jest mały konkursik.
A, dokładnie, słuchajcie, Instagram ograni I G, słuchajcie, więc zapraszamy was tam bardzo serdecznie i co, trzymajcie się i do zobaczenia w zakładce shorts, jak wam znowu wyskoczy jakiś dziwny shorts, to pewnie jesteśmy my, tak?
To pewnie my jesteśmy.
Pewnie my, więc sorry, jakby co sorry, więc... A.